Hejzem, twórca gry Please Donate, zrobił grę, za której przejście otrzymamy naprawdę darmowe Robuxy. Niestety nie mogę tego sprawdzić, ale taka gra naprawdę istnieje i teraz będziecie tutaj w tle widzieli, moi drodzy, filmik, jak to wygląda, jak wygląda to obby. Macie tutaj fragment, moi drodzy, filmu Sharbloxa. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak dokładnie całe obby wygląda, to odsyłam was do filmu Sharbloxa, bo mu udało się w to zagrać, lub też możecie zobaczyć film Krika, bo również udało mu się w to zagrać. No ja niestety nie miałem tej okazji, to nie jest żaden clickbait, nie żaden fake, naprawdę w tej grze można zdobyć darmowe Robuxy. Jest to pierwsze obby w historii Robloxa, które naprawdę daje darmowe Robuxy. Także napisała się na naszych oczach teraz naprawdę historia, jest to historyczny moment. Naprawdę bardzo fajnie, że Hejzem coś takiego postanowił zrobić i za przejście tego obby, uwaga, możemy zdobyć aż 100 Robuxików. A tak dokładniej mówiąc to 70, dlatego że gra działa na podstawie, że szuka waszego Game Passa za 100 Robuxów i go kupuje. Dlatego jeżeli ktoś z was miałby jakieś problemy przy odbiorze kodu, bo udało mu się akurat zagrać i to obby przejść, to to dlatego, że nie macie, moi drodzy, Game Passa za 100 Robuxów. I jak sobie go zrobicie, to powinniście wtedy już móc sobie ten kod wasz, moi drodzy, wpisać i powinien on wtedy już zadziałać po jego potwierdzeniu.
Uwaga! Wasz ulubiony youtuber zapomniał dodać, że otrzymany kod możecie wpisać na tej stronie. Nie ma za co.
Także naprawdę mega fajne. Ta gra jeszcze nie raz będzie otwarta, no mi niestety nie udało się w to zagrać, ale może mi się uda. Na razie, jak widzicie, jest gra prywatna, ale mamy tutaj napis Be Right Back, czyli że wkrótce wrócimy. A to oznacza, że jeszcze darmowe Robuxy będą. No i kto wie, może Hejzem postanowi zrobić jakieś, moi drodzy, większe giveawaye i w przyszłości na przykład będzie dla, nie wiem, pierwszych 100 osób po na przykład 1000 Robuxów. Zobaczymy, może też coś takiego będzie robił, bo Hejzem ma jakieś drugie konto, z tego co się dowiedziałem, i właśnie przy pomocy tego konta, na którym mam mega dużo Robuxów, właśnie tutaj to działa. No i na początku z tego konta Hejzem aż 20 tysiącom osób kupił Game Passa za 100 Robuxów. Jak dla mnie mega fajna inicjatywa. Hejzem naprawdę jest kreatywny, ma bardzo fajne pomysły. Tego jeszcze w historii Robloxa nie było. Nie wiem, jak tam Roblox z tym, czy tego nie zbanuje, bo Roblox raczej nie lubi takich gier, które pod postacią obby FreeRobux działają, ale wydaje mi się, że w tym przypadku może tak nie będzie, bo skoro Please Donate zostało na Robloxie i bardzo podobna do Please Donate gra Starving Artist wygrało Bloxy Awards, to chyba tutaj Roblox nie powinien mieć z tym problemu, skoro nawet przyznał nagrodę Bloxy Awards grze podobnej tego typu. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Napiszcie, moi drodzy, komentarz #FreeRobux, a przypnę wam serduszko. Oczywiście link do tej gry dam w opisie, moi drodzy, filmu, żebyście mogli sobie sprawdzać na bieżąco, czy ta gra jest dostępna, bo być może jak wy oglądacie ten film, to ta gra jest ponownie dostępna. No ja w momencie, w którym to nagrywam, niestety ta gra dla mnie jest zamknięta, jest prywatna. Jeżeli uda mi się w międzyczasie montowania tego filmu zagrać w tą grę, to oczywiście was o tym poinformuję, ale na ten moment niestety nie mogę sobie w tą giereczkę zagrać. Także w tym odcinku to już jest wszystko. Trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z Robloxa na moim kanale.